Cofa tyłem. Bieg tyłowy zapodaj. Buongiorno z pokładu Puncy.
Siema.
Za nami jedzie Mariusz. Lecimy do Mechelinki. I ekipa rekinów pojechała na Jezioro Dobre. Oby dobrze im tam posypało.
Zrobimy challenge, kto będzie miał więcej.
Tak.
Ja liczę na naszą miejscówkę.
My idziemy w takie miejsce, jeszcze nas tam nie było. To będzie takie kozice górskie, będziemy skakać tam.
No kurczę. Mamy takie piękne tereny w okolicach.
No ładne, ładne klify. Mariusz jeszcze nie wie, czego czeka. Zobaczymy na miejscu. Jedziemy na dwójce. Tu jest jakby ekskluzywnie, nie, Tomek?
No.
A droga taka se. Ale co tam, Toyocie?
To H-Fest, jakby to powiedzieli, nie?
A ty tu widzisz, ja jechałem tam, dobrze. Dobrze.
Myk, jak kobica.
My. Safari. Kaszubskie safari.
Niskie zawieszenie mam, nie?
Patrzcie, jak Punca zaparkował. Na dwa palce. Zaparkowałeś na dwa palce.
To sportowe zawieszenie.
No ja.
Dobra, miałem sprawdzić, czy ja w ogóle nie mi ten powietrze nie ucieka.
Powietrze masz?
Bo ja mam ostatnio co ty, bo mi schodzi powietrze, nie? Co jakiś czas.
No bo ja mam letnie już, a ty masz zimowe.
<laughs> Ja mam...
Są schody. O ho ho.
Pięknie tu jest. Jak w Krakowie zejście.
Ładnie, nie? Ale zobacz, idziemy całkiem bez sprzętu, czy wracamy się?
Zobaczymy, jak to dokąd dociera ta woda w ogóle.
No plaży kawałek jest, zobacz, jest.
Jest kawałek plaży.
To może się ubieramy od razu.
Od razu możemy się ubierać.
Bo paliwa spalimy tylko, żeby iść, nie?
No.
Ale flauta była, zobacz, co tu się dzieje. Idziemy po sprzęt. Ale ładnie. O, zamarznięte. Troszkę. Tam mamy babie doły.
No.
Co to jest? Mozaika jakaś. Telefon chyba spalony. Co to mi jest? Jakaś elektronika z miedziuchą. Coś od czegoś. Coś tu. Oby nie zawleczkę. Albo kapsel. Zawleczkę. Drugi sygnał. Chodź tu do mnie.
Taki se łącznik. Tulipan. Ostry. Chyba amelinium. Coś koło 2 zł tak bije. Ale to za ładny sygnał na 2 zł. I co? Jest amelinium. Płytki sygnał. Aluminium. O. Ale dają fale. U. Następny. Co ja mam? Tu nic nie mam. Nie widzę. To jakieś białe.
Tej łopaty idź. <laughs> To lubi. Grabie łopaty, uwielbiam.
Tak. Co tu jest? Aluminium? Blaszka. O, o. Wchodzi? O. Padnę. O! Lecimy do polskiego Miami, czyli do Rewy. Za dużo aluminium tutaj, a za duże fale, żeby wejść do wody. Ale i tak jest fajnie.
Nie mamy rekompensa, to na pewno być coś.
Cofa tyłem.
Bieg tyłowy zapodaj. Oje. Mówię.
Proszę, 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 proszę. Tam ktoś stoi.
Ale jak to Punca mówi, wyszpachlowane. Ale czy fanty będą? Jak nie, to pierwszą w prawo tu wali i będzie pewne, że mam miejsce.
Patrz, ja wiem, ile to jeśli to Mariana waży, to złoto, co oni sprzedają. Fajne, nie?
Idziemy tutaj.
Ostre.
Morscy idą się kąpać.
Patrz, ile tu piachu nawiało.
Patrz. No, ja byłem ostatni tutaj. Patrz, twardzieli.
Mało. Chociaż kamieni widać.
A.
Jest jak jest, no nie będziemy już teraz zmieniać.
Jest jak jest, jesteśmy, będziemy kopać. Mariusz ma też tutaj potencjał, nie? Do kopania. To do sygnału, heja. Nie wiem co to. Punca! Coś od czegoś, ale nie wiem co to.
Biało.
Pierwsza moneta. Całe 10 groszy. PRL-ka chyba. A może srebro. A może dziabąk jakiś. To tak było. To to jest to. Pieniądz. 5 groszy. Małpka. No. Ktoś telefonuje. Szymon dzwoni. 10 groszy w hałdzie, mówię, nic nie ma tu w hałdzie.
No może 40 mam z tej wody i to wszystko, nie?
Wyduban. Także tak to wygląda. Co masz?
Ołów.
Ołów. Jak nas Rewa ugościła, Mariusz?
Lewa?
Na bogato?
Jak ludzie sobie jedzą, patrzą na... Chcieliby już taki sprzęt.
<laughs> O, Polmos. Mam 25 groszy.
Ja mam około 40.
<laughs> I
Bo 20 całą znalazłem i dwie piątki.
śmieciuchów.
Depozyt prawie, bo obok siebie.
Tulipany, małpki, dawaj.
Mogę to wrzucić?
Też.
To wszystko.
Tak to wyglądało dzisiaj.
Ja mam podobny zestaw fantów.
Pozdrawiamy. Tak jest. Ale było pokopane. I ładnie.